No niestety fanów Celine też muszę zasmucić, ponieważ po symbolice, którą nam pokazuje, widać, że również tkwi w mocy złego. W dwa tysiące osiemnastym roku Celine została twarzą bezpłciowej, modowej marki dla dzieci o nazwie Celinununu. Przeanalizujmy sobie mroczną symbolikę otaczającą film reklamowy tej marki, bo najwyraźniej Celine dostała nową misję: uwolnić niemowlęta od binarności płciowej, ponieważ biedne noworodki bardzo się skarżyły, że są binarne. Reklama zaczyna się od słów:
Our children, they are not really our children.
Spójrzcie na jej sukienkę. Illuminate, isn't it? Następnie Celine wysiada z suwa i pojawia się w szpitalu, a jej strój zmienia się na czarny i mroczny. Następnie Celine zakrada się na oddział noworodkowy i odkrywa tam coś zupełnie niedopuszczalnego. Chłopcy ubrani są na niebiesko, a dziewczynki na różowo. Celine jest zniesmaczona. Prawdziwy horror. I dlatego rozsypuje na dzieci czarny pył i wszystko się zmienia. Ze ścian znikają zdjęcia chłopczyka i dziewczynki, pojawia się logo marki. W łóżeczkach widzimy demoniczne zabawki, a wszystko staje się czarne i białe i przerażające. Następnie mamy zbliżenie na niemowlaki. Jedno ma ubranko w gwiazdki, czyli obrócone pentagramy, a kolejne ma czapeczkę w czaszki. Tak świętujemy nowe życie, każąc niemowlakowi nosić ubranie z symbolami śmierci. A na ubranku napis New Order, zupełnie jak N W O. Ciekawe. Całą linię tych ubrań stworzyła, uwaga, izraelska firma Nununu. Jest ona hitem. Poczytajmy, co mają do powiedzenia na swojej stronie. Marka działa w taki sposób, że zamiast definiować różnice, rozpuszcza je, zacierając granice i sprawiając, że podziały stają się zupełnie nieistotne. No przecież, no a ja głupia cały czas myślałam do tej pory, że chłopiec to jest chłopiec, a dziewczynka to jest dziewczynka, no. Dla Nunu naprawdę liczy się wolność, indywidualność i kreatywność, szczególnie w tak młodym wieku. Szczególnie niemowlaki, które są obdarzone taką kreatywnością, kiedy leżą przy piersi mamy. To zdjęcie na szczycie ich strony w zakładce o marce. Dziecko, którego twarz trzymana jest przez szkielet. Jedno oko dziecka jest oczywiście ukryte. Jest to potwierdzenie, że chodzi o kontrolę elit. Jeżeli rzucimy okiem na Instagram tej marki, szybko zorientujemy się, że nie chodzi tylko o promocję niebinarności, ale również o seksualizację dzieci, promocję satanizmu, kontrolę umysłu monarch, krótko mówiąc, wszystkie obsesje elity okultystycznej. Jeżeli ktoś z Was nie wie, co znaczy H O, to sobie przeczytajcie. Kolejne zdjęcie. Czy nie wiedzą, że piosenka Let's Get Physical jest o Po co akurat pod tym napisem ustawili dzieci? Ta dziewczynka nosi bluzę i ma tatuaż z wszechwidzącym okiem, ulubionym symbolem okultystycznych elit. A na jej spodniach widzimy trzy i sześć. A tutaj dziewczynka z porożem, kolejny satanistyczno-mitologiczny symbol. Bobas z czapeczką imitującą rogi diabła, ale słodziak. Zwierzęce maski, których używają do swoich rytuałów sataniści. To kojarzy mi się tylko z jednym, z odbiciem brudnej łapy zboczeńca na ciele tej dziewczynki. Czy to może być przypadkowa symbolika? Konto na I G tej marki ma również oznaczenie tagiem Inspiration i znajdziemy tam takie zdjęcia. Jest tego dużo. Okultystyczna deprawacja elit i żerowanie na dzieciach. A cały ten szajs ubrany w jakże uwielbianą ostatnimi czasy neutralność płciową. No i któż inny, jak nie Celine i jej, wydawałoby się, nieskazitelna aura sprawi, że będzie to atrakcyjne dla matek.